No to co, moi drodzy, no to się delikatnie podziało. Jak ostatnio dostałem zawału z kuli mojej B M W, B M W F dziesięć, czyli auto, które potrafi walnąć grubego focha, gdzie wizja już zamyka się w kwocie kilku tysięcy, jeżeli chodzi o naprawę. Moi drodzy, w tym przypadku tak nie było. Usterka została szybko i sprawnie usunięta. Chociaż nie ukrywam, że e, nie byłem w domu, nie miałem komputera pod ręką, podjechałem niedaleko do osób, które wiem, że zajmują się też B M W. No i tam padła gruba wycena. Jakie były objawy, jaka była litania błędów, bo to Was również może szokować, oraz jak do tego doszedłem, co zrobiłem, aby ten problem usunąć, to znaczy jeszcze go nie do końca usunąłem. Zaraz Wam wytłumaczę, o co chodzi, ale lada dzień będzie to ogarnięte tak naprawdę za grosze. Więc zapraszam na odcinek. Cześć, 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 mój drogi widzu, ale nie wiem, czy wiesz, powstał nowy kanał Sztosgaraz po godzinach, gdzie ruszamy różne tematy tak naprawdę bez cenzury. Ten kanał od początku był stworzony ku temu, aby pokazać Wam różne usterki, pokazać co jak wymienić i tak to zostawmy. Ale na tamtym kanale będzie dużo nowości. Więc jeżeli jesteś zainteresowany, wejdź na ten kanał, kliknij subskrypcję, dzwoneczek. Choć chyba jeszcze dzwoneczka kliknąć nie można, ale kliknij subskrypcję, zobacz, co tam pomału zostaje dodane. Jeżeli jakiś film Ci się spodoba, zostaw łapkę w górę. Lecimy z odcinkiem. No więc pozwólcie, że sobie przysiądę. Słuchajcie, cała historia wyglądała w sposób następujący. Wchodzę sobie do auta, oczywiście otwieram auto z centralnego, e, wsiadam, odpalam zapłon, leci litania błędów. Leci litania błędów, które mogłem zobaczyć na liczniku. Zdjęcie wskakuje Wam właśnie w tym momencie.
Jak mogliście tam zobaczyć, były tam błędy związane z układem hamulcowym, systemem bezpieczeństwa biernego, systemem ochrony pieszych, awaria stabilizacji jazdy, awaria sygnalizacji uszkodzenia opony, awaria hamulca postojowego. I to jest właśnie prawda, hamulec postojowy po tym jak został zwolniony, już nie mógł być tak jakby zaciągnięty, nie mógł być aktywowany. Moi drodzy, oczywiście ja pełen strachu, bo mówię, nie wiem co się dzieje, czy gdzieś, e, tak jak to w przypadku B M W E sześćdziesiąt, były moduły w bagażniku, gdzie one e, potrafiły zostać zalane z różnego powodu, czy to z powodu nieszczelnej uszczelki klapy, czy coś mogło się po prostu w bagażniku wylać. E, te moduły tam były generalnie narażone, wtedy elektronika też generalnie świrowała. Ale tak jak wam wcześniej powiedziałem, nie byłem w okolicach mojego garażu, więc podjechałem, aby tam panowie odczytali kody błędów, którzy też zajmują się B M W, i wysypało czterdzieści jeden kodów błędów. W tej chwili właśnie macie tutaj rzuty ekranu, które dotyczą właśnie tych kodów błędów, z których tak naprawdę mało można odczytać, bo jest tam wszystko. Dobra. Niestety wydarzyło się tak, że musiałem za dwie godziny być w pracy, więc na szybko podjechałem sobie do garażu. E, oczywiście po drodze przerzuciłem kilka stron w internecie i trafiłem na pewien schemat, e, który, po którym można było wywnioskować, że generalnie do tego całego systemu podłączony jest centralny zamek, gdzie zapaliła mi się kontrolka, że e, podczas zakupu tego auta był błąd e, klamki po stronie kierowcy. Drzwi, strona kierowcy. Moi drodzy, podjechałem do siebie na garaż, wziąłem komputer, jeszcze raz odczytałem sobie te wszystkie błędy, ale nic tam związanego z właśnie klamką nie było. Więc e, wpadłem na pomysł, że pośród tych błędów, których tak wiele wysypało, dużo było e, związanych tak naprawdę lub można po nich było obstawiać, że padł jakiś moduł lub któryś z modułów nie ma zasilania. Więc e, zacząłem kopać w bezpiecznikach. Zacząłem od bezpieczników w schowku i leciałem sobie po kolei i trafiłem na bezpiecznik opisany jako bezpiecznik D S C.
Czyli bezpiecznik odpowiedzialny za stabilizację toru jazdy. Jak się potem po tym schemacie okazało, ten bezpiecznik jest również połączony z tak jakby obwodem tych właśnie klamek, z obwodem centralnego zamka. Nikt by się pewnie tego nie spodziewał, albo wiele osób by się tego nie spodziewało, że jedno z drugim w jakiś sposób na bezpieczniku może być połączona. E, tak naprawdę zaświeciło mi się w głowie, że być może ta klamka, która wcześniej zgłaszała błąd, e, zrobiła jakieś w pewnym sensie zwarcie, upalając właśnie ten bezpiecznik. Moi drodzy, właśnie ten bezpiecznik numer dwa, który jest e, w schowku, czyli wyciągamy sobie zaślepkę ze schowka, tam jest cała skrzynka bezpieczników, bezpiecznik numer dwa, pięcioamperowy, był spalony. Po wymianie tego bezpiecznika włączenie zapłonu już nic nie wysypało. Podłączenie komputera, skasowanie wszelkich kodów usterek załatwiło sprawę. Moi drodzy, zobaczcie, taka pierdoła jak klamka mogła spowodować wysypanie takiej ilości kodów błędów, że ktoś, kto tak naprawdę nie obcuje z B M W na co dzień, mógłby stawiać na przykład na wymianę pompy D S C, co właśnie też w warsztacie, gdzie odczytano mi kody błędów, stawiano właśnie na pompę D S C. E, tutaj różnica jest mniej więcej taka, że pompa D S C kosztuje pewnie nowa w granicach trzech tysięcy. Do tego trzeba ją zakodować i tak dalej, więc tutaj koszty się zwiększają. A przekładka klamki, której właśnie szukam w kolor, e, kosztuje tak naprawdę grosze, bo myślę, że za sto dwieście złotych taką klamkę na spokojnie można wyrwać. Więc moi drodzy, macie na tym odcinku całą litanię kodów błędów, macie to, co wysypało na liczniku, gdyby ktoś miał taki problem i e, tak naprawdę e, nie miał komputera, aby te błędy odczytać. Sami sprawdźcie bezpiecznik numer dwa, który znajduje się w schowku. Ja też nie obstawiałem na samym początku, że takie, e, taka usterka, można powiedzieć, taka awaria może być związana właśnie z przepaleniem bezpiecznika z kuli klamki, ale jak widzicie, ma to ze sobą jakieś tam powiązanie, skoro tak być może. Na pewno jest to usterka, która jest w stanie przestraszyć użytkownika F dziesięć, więc taki odcinek jak najszybciej ląduje na mój kanał, bo jak potem zacząłem drążyć temat w sieci, ta usterka występuje dość często u osób, które, u których występuje błąd klamki, ale tak naprawdę błąd klamki nie występuje nigdzie na zegarach, więc jeżeli nie macie komputera diagnostycznego, nawet nie będziecie obstawiać, że coś z waszą klamką jest nie tak, bo nie jest to w żaden sposób sygnalizowane przez auto. Jest to tylko w pamięci kodów błędów w samym aucie. Więc jeżeli już tak daleko zajdzie, że wysypie Wam taką ilość błędów, nie bójcie się, sprawdźcie na początek bezpiecznik numer dwa. Jeżeli on będzie przepalony, wymieńcie go, odczytajcie następnie kody błędów, bo sama wymiana bezpiecznika może Wam zbyt wiele nie dać na zbyt długi czas, a najważniejsze jest usunięcie przyczyny usterki. Tak jak w moim przypadku była to usterka spowodowana głupią awarią klamki w drzwiach kierowcy i tak naprawdę ten bezpiecznik musicie uświadomić sobie, że wymieniacie doraźnie. Mówię doraźnie ze względu na to, że jeżeli ta klamka spowodowała raz przepalenie tego bezpiecznika, musimy usunąć przyczynę usterki, nie tylko wymienić bezpiecznik, ze względu na to, że potem w przyszłości może Wam się stać coś gorszego. Wymiana bezpiecznika samego w sobie nigdy nie załatwia tematu e, usunięcia usterki. Ta usterka jest usunięta, bo bezpiecznik funkcjonuje, prąd idzie na moduły, więc moduły generalnie nie głupieją. Ale e, za jakiś czas, może to być za dzień, za dwa, za tydzień, za miesiąc, za pół roku, znowu wysypię Wam taką litanię błędów. A jeżeli bezpiecznik został spalony, pamiętajcie, że jest to w pewien sposób zabezpieczenie auta, aby coś nie poleciało dalej. Czyli równie dobrze może Wam się to auto spalić, równie dobrze może bezpiecznik, jeżeli wsadzicie mocniejszy, puścić to napięcie dalej, upalając Wam jakiś moduł. I wtedy już tak tanio, pięknie i przyjemnie być nie musi. U mnie ta usterka wywołała, no można powiedzieć, kilka zawałów pod rząd w ciągu godziny, więc myślę, że taki odcinek i takie informacje jak najbardziej są dla Was przydatne. Moi drodzy, ja się na dzisiaj z Wami żegnam. Jeżeli takie odcinki Wam się podobają, zostawcie subskrypcję, dzwoneczek, łapkę w górę, a my widzimy się w kolejnym. Cześć!